Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Kolejny samochód, widzieliście już Hondę, stała do nas, u nas dosyć długo. Prawie, nie zwariowali, prawie zwariowaliśmy przy tamtym aucie, przy naprawie jego. Natomiast tutaj mamy drugiego rodzynka, co stoi jeszcze dłużej, tak mi się wydaje, bo od początku z samochodem z dosyć pozornie prostej naprawy, tak nam się wydawało przynajmniej, że prosta i szybka, zrobiła się długa naprawa plus dodatkowo zagadkowa. Volvo S sześćdziesiąt trafiło do nas, tak szczerze to koło wakacji, nie? Koło wakacji.
Sierpień, no.
No, coś koło sierpnia. Auto nie jest używane na co dzień, bo właściciel ma drugi samochód, który używa na co dzień. To auto, nie wiem, jakiś sentyment, nie wiem, o co tam dokładnie chodzi, ale też chce to auto mieć w bardzo dobrym stanie i mechanicznym, i blacharskim. No i w, tak naprawdę na pierwszy rzut oka auto było zadbane, tak? Trafiło do nas auto na, od czasu do czasu miało ubytki mocy, odcinało moc, plus dodatkowo przy odpaleniu po nocy na kilka sekund auto nierówno pracowało. I od czego, Michał, zaczęliśmy? Od najprostszych rzeczy.
Tak, no pierwsze, pierwsze co e, po podpięciu komputera był błąd od modułu świec żarowych. Na świece nie dochodziło nam w ogóle zasilanie, więc w teorii mogło nam to e, powodować nierówną pracę zaraz po odpaleniu na zimnym silniku. E, więc wymieniliśmy moduł. E, przy okazji wymiany modułu sprawdziliśmy świece. Z tego co pamiętam, chyba trzy albo cztery z pięciu były, były spalone, więc też koniec końców świece poszły wszystkie nowe.
I w tym momencie myśleliśmy, że mamy usterkę.
Tak, że już się witamy z przysłowiową gąską.
Tak, że się witamy z przysłowiową gąską i auto będzie gotowe, tak? Bo takie no ewidentnie, no nie grzeją świece, jeszcze dodatkowo upalone świece, moduł nowy plus świece nowe po problemie.
Ale nie jest tak niestety kolorowo. E, tak, po wymianie tych, tych elementów e, w sumie, no, czy pomogło, nie pomogło? Raczej za bardzo nie pomogło. Dalej była ta nierówna praca.
Ale ewidentnie były spalone, ewidentnie prąd nie dochodził.
Tak.
Także tutaj tak czy inaczej zaczęliśmy od rzeczy najprostszych, tak.
Najprostszej.
I tutaj jeszcze dopowiem, że po każdej takiej naprawie trzeba było czekać dosyć długi czas, żeby sprawdzić.
No, musiało być to rano odpalane.
Dokładnie, czyli coś zrobiliśmy, na drugi dzień czy efekt przyniosło, musieliśmy ee, sprawdzić.
Tak, później yy, można powiedzieć, zajęliśmy się bardziej sprawą ubytków mocy.
Bo też myśleliśmy, że może będzie coś powiązane.
Tak, jedno powiązane z drugim. Okazało się, że E G R, tak jak i cały układ dolotowy był tak zalepiony nagarem, że może jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent swojej e, powierzchni, można tak to nazwać, albo przepustowości tylko było, resztę wszystko było zaklejone.
Albo przepustowości. Tutaj w tym miejscu ja jeszcze się wtrącę, bo właściciel powiedział nam, że układ dolotowy był czyszczony właśnie z nagarów, że mm, wtryski były regenerowane i że raczej tutaj się nie spodziewa jakiś tutaj, że coś będzie tam nie tak. Po czym, tak jak Michał tutaj wspomniał, zdemontowaliśmy E G R, zadzwoniliśmy po właściciela, żeby zobaczył sobie na własne oczy i też tam było na jakichś relacjach właśnie wrzucane, jak to wyglądało, że praktycznie cały układ, no inaczej, dwadzieścia procent może było przepustowości tego, co powinno być. Właściciel też zrobił duże oczy, był bardzo zdziwiony, bo, bo e, mówi, niedawno było to e, robione, natomiast e, no widział, co zastaliśmy. Po czym zdemontowaliśmy kolektor, e, klapki w kolektorze stały, bardzo duży problem z częściami, żeby zdobyć to wszystko. Oddaliśmy do firmy, która czyści nam takie elementy zanieczyszczeń nagarowych nie tylko i elementy wróciły do nas po czyszczeniu. Trwało to dosyć długo, bo tam był problem z klapkami albo z czymś tam, jakimiś uszczelkami, nie wiem, ale e, wiem, że czekaliśmy na którejś części dosyć długo. Poskładaliśmy i
No i tak, i w międzyczasie też oddaliśmy wtryski do sprawdzenia, bo też do demontażu kolektora ssącego trzeba demontować wtryski, więc daliśmy te wtryski do sprawdzenia. Też z tego co pamiętam, chyba dwa wtryski były uszkodzone, więc tutaj też następna ciekawostka, wtryski po regeneracji, a okazały się dwa uszkodzone. I tak, poskładaliśmy to wszystko, moc w miarę wróciła, też jeszcze to nie było sto procent mocy takie jak powinno być, ale problem z nierówną pracą zaraz po odpaleniu, po odpaleniu na zimnym jak był, tak był dalej. Później udało się jeszcze znaleźć jeden wąż podciśnieniowy, który był uszkodzony delikatnie, tak jakby albo nadgryziony przez kunę, albo coś takiego. Po naprawie tego przewodu podciśnieniowego moc już w stu procentach wróciła. Problem z nierówną pracą zaraz po odpaleniu pozostał.
w racji tego jeszcze tutaj się wtrącę, że mamy dobry kontakt z tymi, co regenerują wtryski i podaliśmy też wszystkie objawy, podaliśmy, co zrobiliśmy. Też ten, co regeneruje nam te wtryski, powiedział, że da nam w razie czego drugi komplet. No mówi, raczej jest pewien tych wtrysków, co zrobił, natomiast żebyśmy wyeliminowali to, da nam drugi komplet i po drugim komplecie poprawy nie było. Więc tutaj myślę, że mogliśmy już te wtryskiwacze wyeliminować.
Odpuścić całkowicie. No i I w sumie tak, no co jeszcze nam się rzuciło w oczy? Ja osobiście już miałem raz taki przypadek w swojej karierze. Tutaj z tego, co Grzesiek mówi, to chyba jeszcze, jeszcze takiego przypadku nie mieli.
Mieliśmy, ale powiem Ci, yy, mieliśmy, natomiast jeszcze też jak rozmawiałem z kilkoma znajomymi i opowiadałem im, co po kolei było robione, to też to, co teraz Ty powiesz, też powiedzieli, że oni by pewnie teraz yy, to zrobili, co my teraz właśnie robimy.
Tak, no i tak, no ja miałem przypadek, że przez uszkodzone koło dwumasowe e, powodowało nam to zakłócenia na czujniku położenia wału. A tutaj naprawdę dosyć mocno było słychać stuki e, z, z koła dwumasowego zaraz po odpaleniu. I też to, co udało nam się zauważyć, to dużo równiej pracował silnik zaraz po odpaleniu, jeśli mieliśmy wciśnięte sprzęgło. Bez wciśniętego sprzęgła te drgania na silniku były dużo bardziej wyczuwalne. Więc tutaj, tak jak widzicie, skrzynia zdemontowana, dwumas zdemontowany. No i to koło jest naprawdę dosyć mocno wyeksploatowane.
To, co może pokażemy od razu.
Tak, ale powiem szczerze, że jak na ten przebieg, bo samochód ma prawie czterysta tysięcy przebiegu, yy, dwumas i sprzęgło jest oryginalne, więc naprawdę ktoś, kto użytkuje ten samochód, tak, no można powiedzieć, że umie jeździć, bo znam przypadki, w poprzedniej swojej pracy mieliśmy taką klientkę, która dojeżdżała do pracy, yy, miała pod górkę, takie trzy kilometry pod taką w miarę fajną górkę, sprzęgło robiliśmy raz w miesiącu.
Z głową go użytkował. No i tutaj jeszcze zapomnieliśmy jedno dodać, że też mierzyliśmy kompresję i
Kompresję. No to to nie mówiłem, bo to jest w miarę, w miarę oczywiste.
oczywiste, że już
Od tego też praktycznie to była druga, druga rzecz, którą robiliśmy zaraz po wymianie modułu świec i świec. Kompresja książkowa.
na ten przebieg byliśmy sami w szoku, chyba mierzyliśmy dwukrotnie jeszcze dwoma różnymi testerami, no bo naprawdę kompresja była, jest bardzo dobra. No i tutaj tak, widzicie już elementów zrobionych. Właściciel niecierpliwi się na auto, bo jeszcze na karteczce tam było fajnie, jakbym jechał
Na wakacje początkiem sierp-, początkiem września.
września, tak, jakbym tym autem jechał. My robimy co możemy. Trochę już i części weszło, i naszej pracy weszło, natomiast dalej efektu nie ma. No już powiem szczerze, że już nie wiedziałem, jak mam z tym człowiekiem rozmawiać, z tym właścicielem, no bo on z mechaniką nie ma nic wspólnego. Ja mu tłumaczę wszystkie rzeczy, bardzo wiele razy tutaj do nas przyjeżdżał, pokazywałem mu wszystkie rzeczy, które były uszkodzone i no, tłumaczyłem co, od czego, dlaczego, po co. No rozumiał to, że chcemy to naprawić i też dla nas już to auto, powiem szczerze, jak już stoi ileś tam na placu, też aż no, przychodzi taka niechęć do tego auta, tak? No bo już brak pomysłów, a tutaj jest nas kilku w warsztacie i każdy spróbował coś doradzić, coś wymyśleć, natomiast no, nie było spektakularnego efektu. Wiadomo, no, przebieg jest duży, wiele elementów może być już zużytych. Natomiast no to, co mogliśmy, eliminowaliśmy, tak? No i może pokażemy teraz dwumasę, jak wygląda przy trzystu siedemdziesięciu tysiącach.
Wozy ma już dosyć duże. I mniej więcej właśnie taki dźwięk był przy, no przy tej nierównej pracy. Się dosyć mocno było, dosyć mocno było czuć, nie czuć, tylko słychać stuki na, na dwumasie.
Tak, no nie wiem, czy to dobrze słychać. Tutaj mamy dla porównania nową.
Nowa nam się nie rusza praktycznie w ogóle. To ma taki bardziej głuchy stukot, a to już jest taki mocno, mocno metaliczny.
Tak, a tak, no zresztą widać, ile tutaj wszystkiego jest tam już zużyta tarcza. E, tutaj też te regulatory od tarczy też były wypchane praktycznie już końcówki, tak.
No już końcóweczka.
E, no i co? I zobaczymy teraz, czy nasza diagnoza była słuszna. Jeszcze Michał, jedno mi się rzuciło teraz w oczy, jak już pościągał te węże. Turbo też nie jest w idealnym stanie.
Jest, no, przez coś się ten układ dolotowy zakleił. No, sam nagar z siebie się do siebie nie przyklei.
No.
No, musi go coś łączyć, no a tutaj jak najbardziej jest dosyć dużo tego oleju w układzie.
Ale jak ściągnął węże, to chyba nie ma jakiejś tragedii, żeby leciało tak z nieraz.
Mam tutaj jeszcze jednego.
Mamy szmateczku gdzieś? Jest szmateczku. No, to nie, nie ma, nie ma źle. To i też na taki przebieg.
Nie ma źle.
No widzicie, tu jakieś są takie szczątkowe, ale widać, że to jest wszystko ee, no nie jakiś powódź, tylko
Delikatnie, o sorry, delikatnie jest tam przeolejone, tutaj też turbinka.
no.
Jak najbardziej ma prawo puszczać. No też przypuszczam, że pewnie nie była jeszcze regenerowana, ale tak jak mówimy, no przebieg już jest słuszny dla tego samochodu.
Tak, także widzicie, że no ciężko z takimi autami, co mają duże przebiegi. Yy, jazda była spokojna, też jak tutaj sam stwierdziłeś nawet po tym sprzęgle i tak dalej. Ten właściciel też powiedział, że bardzo delikatnie tym autem jeździli, że auto od pewnego czasu służy jakoś, jako któreś tam w rodzinie od czasu do czasu użytkowane. No i niestety yy, teraz musimy dojść do rozwiązania tej zagadki, bo też to dla nas jest jakaś już sprawa nawet i ambicjonalna, no żeby rozwiązać tą zagadkę. Tutaj właśnie powiedział, że faktycznie ta dwumasa nie była nigdy wymieniana. Faktycznie słyszał ją i chce ją zrobić, no bo część jest nie wymieniana nowa na nową, tylko ewidentnie zużyta na nową, więc zobaczymy, czy to pomoże. Piszcie w komentarzach, czy zdarzają Wam się takie zagadki. Wiemy, że część z Was będzie hejtowała, że wymieniamy połowę niepotrzebnych rzecz, rzeczy. Natomiast wszystkie te rzeczy, które tutaj były wymienione czy czyszczone, były wszystkie uszkodzone. I tutaj oczywiście dla nas byłoby ideałem wymienić teraz jeszcze tą turbinę, ideałem byłoby wymienić intercooler, układ olejowy cały.
Natomiast chcielibyśmy też znaleźć powód, dlaczego, dlaczego to auto przez pierwsze kilka sekund nierówno pracuje. Jesteśmy dobrej myśli?
Jak najbardziej tak. Prezent na święta musi być.
Tak, dokładnie. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!